Hej, z tej strony Damian. Dobra, jedziemy.
Użytkownik zajęty.
Ej, o nie. Nie to już. Oj, ty. Dobra, trzeba ino działaj.
Samolot ten środek.
Ja. Popatrz, jaka zastawa. Ty sobie. Tego tutaj nie było.
To w piątek bym dzwonił, nie? Jak mōm mieć, to mōm. Bo niy muszã wybierać, ale koda żebym mioł. Ty sie niy wtrōncej. Tak brzegu nic niy bydã godoł. Bo mi kŏże przijechać. Już nie tylko Pradaxa. To pewnie, że niy, bo to sie wszystko wymiesza. Mi kŏże przijechać, a niy.